Siemka, siemka, siemka. Majki z tej strony klasycznie. Moi drodzy, słuchajcie, trochę mnie nie było, a to dlatego, że przygotowywaliśmy nowe menu do karty. No liczymy na to, że niedługo nas otworzą i wszystko wróci do normy, no ale to też nie problem, bo na wynos mamy, na odbiór. No było trzeba recepturki zrobić, przygotować całą rozpiskę, zrobić degustację i dlatego trochę nam to czasu zajęło, mi to zajęło dosyć dużo czasu, generalnie rzecz biorąc, ale już wszystko jest za nami, więc mogę do Was wrócić i zaczynamy. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie mule. Mule po marynarsku, czyli klasyczny przepis, bardzo prosty. Ja to powoli wszystko mówię, że jest proste, ale uwierzcie mi, naprawdę, wbrew pozorom to jest naprawdę proste danie. No dobra, ale to zaczynamy. Mamy tak, kilogram muli, one były mrożone, ja już delikatnie rozmroziłem. Same mule nam się pootwierały. Jeżeli macie świeże mule, będą one zamknięte, ale jak macie takie otwarte, nie ma problemu, to jest jeszcze szybszy proces. Jak macie dobrej jakości, w dobrym momencie mrożone, no to macie duże mięso, bardzo soczyste. Tutaj widać, że to mięsko jest soczyste, fajne, więc dobry produkt. Po marynarsku to znaczy, że zrobimy selerem naciowym, cebulą, czosnkiem, ze śmietaną, białym winem i na sam koniec damy bardzo dużo siekniętej zielonej pietruchy. Ja już sobie ją jakby wcześniej sieknąłem. No i co, no to jadymy z tym. I tak, ja będę robił sobie na indukcji, to musi być szybkie danie, czyli rozgrzewamy sobie dosyć mocno indukcję. Wcześniej nalałem sobie już oliwę z oliwek, z wytłoczyn. Walniemy sobie cebulkę. Możemy ją sobie posiekać cienko lub grubo, jak kto woli. Ja zrobię tak średnio. Ale generalnie jak jest grubo, to jest lepiej. Dziewczyny bez skojarzeń. <laughs> Ale możemy sobie tutaj nie żałować. Także sobie tak machniemy. W sumie ta cebula jest dosyć duża. I tutaj w zupełności wystarczy. A bo damy sobie jeszcze, co tam, nie będziemy sobie żałować. A widzicie, sobie kroję w kochę. Takiej średniej grubości. Osobiście bardzo lubię to danie. Bardzo szybko się je robi. Nie należy to danie do najlżejszych, ponieważ jest tam dosyć dużo śmietany. Ale też jest wino. Także na jakąś kolację romantyczną czy coś, jak znalazł. No widzicie, dałem sobie tutaj oliwę i jest trochę wody i szczela. No niestety, moja wina. No, na chwilkę ściągniemy, żeby nas tutaj ten olej nie zabił strzelający. Czosnek sobie też siekamy. Ja na kilogram muli dam 3-4 ząbki, takie dosyć duże.
Jak ktoś lubi więcej czosnku, to może dać więcej. O, wystarczy taka kosa, to teraz można kroić. No, robiliśmy nowe menu. Od jutra ruszamy, także zapraszamy. Restauracja Moon Racibórz. Będzie dużo nowości. No i będzie bardzo dużo dobrego jedzonka. Dajemy cebulę, dajemy czosnek. Teraz nie mam na fulla włączonej indukcji, tylko tak na średni bieg, żeby też nam się to nie spaliło. A kurde, nie przygotowałem sobie przykrywki. A, bo to trzeba przykryć. Ale dobra, damy uniwersalną przykrywkę, czyli co? Pyk, patelnię. Może być. Smażymy sobie wstępnie. I teraz jest najważniejszy moment, kiedy będziemy dawać mule. Jak damy mule do środka, nalewamy wino i szybko zamykamy, dlatego że jak nalejemy wina i tu będą mule, zamkniemy, to te mule wpiją wino i będzie bardzo dobry smaczek. Możemy trochę posolić. Niektórzy mówią, że owoców morza nie powinno się solić. Ja solę, bo lubię. Więc to też nie ma jakiejś reguły. Ale zaczynam płakać, dobra cebula. I teraz tak, patrzcie. Jest wino białe, wytrawne. Teraz możemy przygrzać na fulla. 3400. Patrzcie. Tu jest trochę wody jeszcze, nie ma problemu. Woda może być, bo w tej wodzie ona jest taka mętna, a to dobrze, bo w tej wodzie jest dużo smaku. Mule, cyk, wino i zamykamy. Fajna przykrywka, co? Bywa i tak. Oczywiście, słuchajcie, znowu jest godzina, nie wiem, czy będzie widać, 21:35. No ale cóż. I o tej godzinie się gotuje. Ja lubię. No indukcja nam chodzi na fulla, jeżeli macie gaz, no to ten proces trochę się przedłuży, bo gaz nigdy nie jest tak mocny jak indukcja. Jak macie indukcję, no to jest taki duży strzał ciepła. Wszystko nam się szybciej zaczyna gotować, redukować. Możemy sobie otworzyć. I teraz czujecie wino, no petarda. No i tak, no i teraz sobie damy śmietany. Jak damy śmietanę, to już możemy otworzyć, bo na śmietana nam się musi zredukować, czyli puścić wodę, zostanie nam gęsta śmietanka, co nam zagęści sos. Patrzcie, nie dałem selera naciowego. Ale to nie problem, słuchajcie. Tak się zagadałem, że aż zapomniałem, ale to możemy dorzucić teraz. On sobie fajnie też puści. Pół gałązki.
Patrzcie, jak paruje. Seler naciowy. Niektórzy mówią, że trzeba obierać, bo ma takie nitki. Ja uważam, że jeżeli bardzo cienko posiekamy ten seler naciowy, to te nitki w niczym nie przeszkadzają. Szczególnie jak są na przykład tutaj w małżach, tak? Nie czuć ich w ogóle. Możecie się bawić na przykład, obierać z nitką i po prostu wyciągacie i obieracie te nitki, tak? Coś takiego, nie? No, ale jest to dosyć duża strata, dosyć dużo zabawy. A czy jest to warte? Uważam, że nie. A więc nie ma problemu. Ok, teraz widzicie, możemy sobie otworzyć już przykrywka na miejsce. Bardzo fajnie nam się już wszystko redukuje. Jest wino, redukuje nam się z tym płynem, który był w małżach. No dlatego jest potrzebny duży gaz, żeby to szybko był długi proces, bo jak będziemy mule robić za długo, to one puszczą za dużo smaku, nie będzie to mięso takie soczyste, więc to też jest wskazane, żeby to dać na bardzo duży gaz. Teraz dajemy sobie śmietanę. Tak. Tyle ile lubicie, możecie sobie dać śmietany, bo oczywiście to będzie można spożywać razem z jakimś pieczywem, z chlebem, z bagietką. No ja teraz nie będę akurat tego robił, bo jest taka godzina, nie chcę pieczywa na noc jeść. Dziabnę sobie to, ale z małą ilością sosu. Bardziej mi chodzi o smaku mięsa. I teraz ja się redukuję. Teraz sobie już możemy schować. To sobie też rzucimy. Tutaj. To położymy na miejsce. Dobra, trochę przyspieszę to wideo, żeby nie zanudzać. I spotykamy się znowu, jak już będzie odpowiednia konsystencja. Pyk! Dobra, jesteśmy z powrotem. Troszkę przyspieszyłem. Zredukowała nam się bardzo fajnie śmietana, czyli cały sosik. W tym momencie możemy dać sporo siekniętej zielonej pietruszki do środka. Owoce morza lubią zieloną pietruchę. Mieszamy. I tak właściwie za 10-15 sekund mamy danie gotowe. Nie wiem, czy to widać, czy to za bardzo wam nie paruje tutaj na kamerę. A może pokażę tak z boku. Jest gęsty sos, zielona pietrucha świeża na sam koniec, żeby nie straciła koloru, ale żeby dała trochę smaku. Po prostu uwierzcie, to jest petarda. Wyłączamy. No to można wyrzucić. Głęboki talerz.
I mamy, słuchajcie, gęsty sos kremowy z pietruszką, selerem naciowym, czosnkiem, cebulą. Piękne, soczyste mule. Zobaczcie, ile ich jest. To jest po prostu uczta. O tak. Wyobraźcie sobie. I oczywiście do tego możecie sobie wziąć bagietkę, jakiekolwiek pieczywo. Z sosikiem polać jeszcze. No i co? No i mamy danie gotowe. Tak jak mówię, do tego jeszcze możecie dać jakieś pieczywko, bagietkę, dobry chleb, bułkę z pieca, żeby była chrupiąca. No i macie taką porcję. Ile nam to zajęło? 10 minut? Nawet nie? Także proszę bardzo. Jeżeli chcecie, żebym coś przygotował, co was ciekawi, nie wiecie, jak to zrobić, napiszcie w komentarzu. Oczywiście subskrypcja, polubienie, udostępnienie mile widziane. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!